Eskute. Czy to jest skuter? Na obrazku nie wygląda. Ale po obrazku już widzę, że to jest taki sprzęt, który interesuje bardzo dużą część mojej widowni. Czy to jest pojazd, który marzył mi się i wybrałbym go spośród wszystkich pojazdów elektrycznych, które znam? Na pewno nie. Ale myślę, że jak na nim pojeżdżę i pokażę go na tym filmie, to rozwieję wasze wątpliwości, czy ten pojazd jest warty zakupu. Pakowanie, jak to zwykle bywa w przypadku rowerów z Chin, bardzo dobre. Naprawdę oni przykładają się do tego, żeby te pojazdy przetrwały transport. Co prawda przy innych markach widuje się jeszcze więcej tych wypełniaczy, ale to, co tutaj jest, jest w zupełności wystarczające. Wyciągamy go z pudła i zobaczymy. Zacznijmy od tego, co jest w tym kartonie. Ładowarka czterdzieści dwa wolty, czyli na pakiet dziesięć S i baterię trzydzieści sześć woltów. czterdzieści dwa wolty, ponieważ takie jest napięcie maksymalne tej ładowarki. No i mamy na niej dwa ampery, więc to jest raczej taka, no, wolna ładowarka. Platformy plastikowe, kwadratowe, mają takie piny. Czapeczka na główkę ramy, bo już widziałem, że jest tam stary system na skręcane miski. Nie jestem tego fanem. Nóżka jest w pudełku. Szpilka do przedniej osi, śrubki i podkładki mocujące zapewne jakiś błotnik. Instrukcja i karta gwarancyjna. Super. Idziemy tam montować rower. Okej, więc pierwsza rzecz, jaka rzuca się w moje oczy, to siodło, które wygląda, jakby miało być wygodne. Cały rower, no, wymaga jeszcze troszeczkę zabawy. Tutaj chciałem wam pokazać też ten system mocowania widelca, amortyzatora. Stare rozwiązanie, które łapało luzy, no i to nie było najfajniejsze. Gięta kierownica miejska. Chciałbym, żebyście zwrócili uwagę na baterię i ogólnie na tą obudowę. Ja często widuję właśnie rowery w tym kształcie. Są firmy produkujące, powiedzmy, cały ten element. Inna firma kupuje tą ramę, uzbraja ją w poszczególne elementy i tworzy własną markę. Jak mamy go do góry nogami, chciałem wam pokazać jeszcze dwie rzeczy. Plastikowe błotniki, ale zobaczcie, że te elementy, które mają być wzmocnione, mają w sensie taką metalową wkładkę i tu, i tu. Z przodu jest taka plastikowa końcóweczka, żeby to zakończenie było ładne. I na końcu, zobaczcie, jest taki gumowy chlapacz. No mimo że to jest tani rower, to nawet taki element jak błotniki jest fajnie zrobiony. Ja wolę, jak błotniki są plastikowe niż metalowe, bo nie będą tak hałasować. Wszystkie przewody idą w ramie, wychodzą sobie tędy, no i jest tu naprawdę czysto. No dobra, składamy dalej.
Eskute to nie skuter. Nie ma tutaj nigdzie manetki przyspieszenia, ani z tej, ani z tej strony. Ten napęd elektryczny będzie wzbudzany tylko poprzez czujnik kadencji, który sprawdza, czy w ogóle kręcimy korbą i wtedy będzie przyspieszał. Znany mi już wyświetlacz. Najprostsza wersja, jaka może tylko być. Ale na uwagę zasługuje tutaj dzwoneczek. Zobaczcie. Wkomponowany w klamkę. Lubię takie rozwiązania. A jeszcze... Oj! Nie tak to miało być. No i proszę bardzo, proszę bardzo, zostało nam jeszcze wyregulowanie kierownicy. No, to będzie taki cruiser do wygodnej jazdy. Widzę, że jeszcze trzeba napompować opony, sprawdzić kilka śrubek, czy wszystko jest ok, naładować baterię i przetestować. Aktualnie na stronie producenta ten rower kosztuje sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć euro. I to jest dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt trzy złote. I właśnie tyle napisałem na kartce. A wracając do tematu manetki, co będzie, jeśli zamontujemy ją do legalnego roweru elektrycznego? To jest Eskute C sto. W tym rowerze jest dwieście pięćdziesiąt watów nominalnie. Tak, moi drodzy, to jest naprawdę malutki sterowniczek z małą mocą. Blokada w napędzie, że nie wspomaga powyżej dwudziestu pięciu na godzinę. No i jest ta kontrowersyjna manetka. Mam ustawiony maksymalny poziom wspomagania. Zobaczmy, jak on rusza z tej manetki. Uwaga, bez pedałowania. <laughs> Rozumiecie? On z tej manetki rusza spokojniej niż z pedałowania. Wiem z własnego doświadczenia, że manetka jest świetnym sposobem dozowania mocy, która idzie na silnik. Pozwala lepiej kontrolować rower, ruszyć z miejsca, kiedy mamy niedobrany odpowiedni bieg. Pozwala też jechać bez pedałowania, żeby odciążyć na przykład bolącą nogę czy biodro. Ale moi drodzy, nie oszukujmy się, jak jedziecie taką zwykłą damką z manetką przyspieszenia i nie łamiecie prawa, to tak naprawdę nie dajecie powodów policjantom, żeby was zatrzymywali, kontrolowali i żeby była ta dyskusja o tej manetce. Jazda! Do dwudziestu pięciu ciś! Woo, jest! Mamy to! Pogadajmy coś o tym Eskute C sto. Dawaj, ciśnij silniczku. Bardzo wygodna pozycja. To jest rower, który bardzo długo czekał na recenzję, moi drodzy. Jak sami widzieliście, rozpakowanie tego sprzętu było to jeszcze nagrywane w Wargowie, czyli na początku tego roku. A wszystko to trwało tak długo, dlatego że ten rower stał jako rower pomocniczy. Nie odstrasza, jest ultra prosty. Damka, łatwo przerzucić nogę, no i mega wygodna pozycja. Wszystkie osoby na nim jeżdżące powtarzały, że jakby jest super.
W tym przedziale cenowym nic więcej nie potrzeba do zwykłego przemieszczania się po mieście, okolicy, na jakieś drobne wycieczki. Jednak pamiętajcie, że jakiś tam uginacz z przodu ma. Ma też hamulce tarczowe na linkę. Są naprawdę niezbyt skuteczne, ale istnieje oczywiście możliwość wymiany na hydrauliki w bardzo niskim budżecie, bo wchodzą tutaj te podstawowe Shimano za niecałe dwie stówki i macie wtedy sztośne hamulce. I do całej reszty trudno się przyczepić. Oczywiście ja to bym wymieniał tysiąc rzeczy. Amora na powietrze na przykład bym tu wstawił. O, siodło ze sztycą amortyzowaną. I też jakieś dobre siodło. Jadymy po lesie. No... Jedzie i teraz, teraz na przykład dwadzieścia pięć to jest taka prędkość, że uważam, że jest aż nadto. Mamy błotniki, więc nie boję się, że będę ochlapany. Dobra, dobra i tu skręcamy. Rusza. Ten rower ma silnik przekładniowy w tylnym kole i podczas ruszania słychać, jak wpada w rezonans, robi tak. <laughs> Napęd przyjemnie wspomaga. Na tym piątym poziomie wspomagania te pięćset watów w szczycie wystarczy. Wystarczy do zwykłej jazdy jak najbardziej. Jedziemy. Ojej, jak to człowiekowi niewiele do szczęścia potrzeba. Przejażdżka po lesie i ryj się cieszy. Czuję też, że mam mało powietrza w tylnym kole. Musimy jechać, yy, znaleźć jakąś pompkę, bo nie jest dobrze. A co mi się w tym pojeździe nie podoba? No, uwzględniając cenę, ciężko jest tutaj na coś narzekać, ale na pewno będę narzekał na hamulce. Zawsze będę narzekał na hamulce, bo tak naprawdę wystarczy zamontować tutaj najtańsze hamulce, takie podstawowe Shimano i działałoby to o wiele lepiej. Jadę na miejsce testowania sprzętu, żeby pokazać wam, że te hamulce no nie działają za dobrze. Widzicie tą linię? Tu zacznę hamowanie z dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Najpierw tylnym hamulcem, potem przednim i potem obydwa naraz. Ruszam z manety. Tył. Aż uciekłem z kadru. Przód. Trochę lepiej, widać mnie jeszcze? Oba jednocześnie. No, nie jest źle. Co mi się jeszcze nie podoba, to że poziomy wspomagania, jest ich pięć, regulują prędkość maksymalną, do której rozpędza się ten pojazd, a nie moc. Czyli na jedynce do dziewięciu na godzinę, na dwójce do dwunastu i tak dalej. Znacie problem. I powiem wam szczerze, że no, pomimo, że to nie jest rower przeznaczony do mojej jazdy, trudno go tak naprawdę hejtować. Ma wszystko, co potrzeba. Zobaczcie, ta gięta kierownica, wygodna pozycja za kierownicą, lampka uruchamiana z akumulatora, tarczówki słabe, ale jak już wspominałem, można je wymienić na lepsze. Instalacja była przygotowana pod manetkę przyspieszenia. Jakieś takie Dodatki typu dzwonek, ładnie wkomponowana bateria, całkiem nieźle wykonana rama, super prosty, zgrabny rower. No dobra, jest trochę ciężki, waży ponad dwadzieścia sześć kilogramów, to jest wada. Ale właśnie wracając do baterii, oczywiście mamy do niej klucze, ale nie podoba mi się to, że właśnie ani w ramie, ani na baterii nie ma żadnej uszczelki, a no nie oszukujmy się, woda tu się na pewno dostanie. Poza tym złącza są w jakimś takim korytku, więc ta woda chyba będzie tam stała. To niedobrze, trzeba to sprawdzać. I słuchajcie, trzydzieści sześć woltów, dziesięć przecinek cztery amperogodziny, trzysta czterdzieści siedem watogodzin. I trzeba przyznać, że to jest mała bateria. Możecie liczyć na jakieś czterdzieści kilometrów zasięgu, jeśli faktycznie wkładacie trochę siły w pedałowanie. Ale podoba mi się sposób kompozycji z ramą. Silnik ma oznaczenie dwieście pięćdziesiąt watów i chociaż wiem, że to nic nie znaczy, ale pomaga przy kontroli. Błotniki, tylna lampka, też zasilana z akumulatora, nóżka, amorek z przodu, jakieś podstawowe przerzutki od Shimano, osłonka na przerzutkę, no po prostu jakby jest tutaj wszystko, co potrzeba, tak? I to właśnie w tej magicznej cenie. Na jaki wzrost jest to rower, więc ja najczęściej wtedy stawiam kamerę tu, podchodzę do roweru i mówię, że mam metr siedemdziesiąt siedem i na tym rowerze wyglądam tak. Czy tą kierę można wyżej? Można. Można też się trochę do przodu przychylić. Ten rower sprzedał się jeszcze przed recenzją na tym kanale, dlatego zaglądajcie na rebel myślnik electric kropka com. Tam jest giełda, na której właśnie wrzucamy te rowery po recenzjach. Schodzą jak ciepłe bułeczki, także zapraszam. Powiem Wam, że już przetestowałem ponad pięćdziesiąt chińskich rowerów. Jesteście ciekawi testów innych rowerów elektrycznych, to piszcie w komentarzu, co powinienem jeszcze sprawdzić. Ja potem wysyłam maile do tych firm i mówię, słuchajcie, widzowie chcą, żebym sprawdził wasz sprzęt. Dlatego bardzo mi pomagacie w swoich komentarzach. No, bez tego kanał by się nie rozwijał. Moi drodzy, na tym będziemy kończyć. Trzymajcie się zdrowo, jeździcie bezpiecznie, no i do zobaczenia w następnym odcinku.